W dzisiejszym fascynującym odcinku zagramy w Rainbow Friends Chapter 3, który oczywiście jest podróbką. A naszym zadaniem będzie uciec autobusem z dziwnego świata. Niestety Red i tęczowy Rainbow Friends będą nas śledzić. Dlatego razem z Flotharem będziemy musieli uzbroić się w szkole i jak najszybciej ich pokonać. Tak samo jak wy musicie pokonać rekord łapek w górę i zostawić ich pod tym odcinkiem aż 7000. A także napiszcie w komentarzu hashtag chapter 2, ponieważ chapter 2 do Rainbow Friends pojawi się już jutro. I na pewno ogramy go sobie na głównym kanale. Dlatego, drogi widzu, aby tego nie przegapić, w tym momencie kliknij czerwony przycisk subskrybuj i zostań z nami na dłużej. Szybko, Flothar, uciekamy z dziwnego świata.
Dobra.
Musimy uciec przed Redem. Szybko, szybko do autobusu.
Okej, szybko, szybko.
Let's go!
O, tutaj czekał na nas autobus cały czas.
Let's go! Zajmuję ostatnie miejsce.
No nie.
<laughs> Na samym końcu.
<laughs> Też od razu na sam tył.
Pięknie. No i wracamy, udało się. Wracamy z wycieczki szkolnej, która bardzo...
O!
Widziałeś to?
Tak, widziałem właśnie to.
Oho, oho, to był jakiś nowy Rainbow Friends. Tęczowy chyba.
O, do szkoły?
Tak, wracamy do szkoły, no bo wiesz, najpierw się wykoleiliśmy, bo kierowca źle skręcił, byliśmy w fabryce, później... Ojej, oni są.
Oj.
Później byliśmy w Oddworld i teraz wracamy do szkoły.
No.
Przykro mi, ale nie mogę wam pozwolić uciec. <laughs> Wiecie zbyt wiele.
No. No to nieźle.
No i papa, no i papa.
No i w szkole będziemy musieli pewnie coś tutaj zrobić.
Mhm. Widziałeś to? Podążał za nami aż do szkoły. Oho.
Oho.
Oho. Musimy go złapać. <laughs> Czemu my mamy złapać?
No.
A, czyli musimy zdobyć siatki takie może z bramek.
Tak, te bramki, no, co się zakłada.
<laughs> Żeby z sieci... 15 sieci. Dobra, dobra. Łapiemy Reda i tęczowych przyjaciół, po prostu.
No, czekaj, strzałki nam pokazują, że mamy iść w tą stronę?
Ja bym nie ufał strzałkom.
Kurde, jaka szkoła!
No to jest szkoła prestiżowa.
O, i są siatki.
Jest siatka jedna. Dobra.
Okej. Ja w ogóle nie kojarzę, żeby w szkole kiedykolwiek zakładali taką tą siatkę na bramkę, no.
Siatkę? Jest, jest, jest.
Znaczy nie, oczywiście, że coś takiego jest i wiem o tym, ale tak...
No.
O!
O! <laughs> Ucieczka, ucieczka.
Nieważne, nie, dobra, skończmy to i uciekajmy, papa.
Dobra.
Rozdzielamy się?
Tak, rozdzielamy się.
Uważaj, jak wejdziesz do jakiejś klasy, to
Siup. Aha, no jest, jest.
jest lipa. No, bo nie możesz później uciec.
Dobrze, dobrze. Co to jest? Aha, to jest jakieś... Trafiłem do klasy, gdzie malowali.
Okej, czyli tak zwana sala plastyczna.
Szafy są, w klasach są szafy.
O!
W szafach możesz się chować, to jest ważne.
Ja jestem w szkole, znaczy w szkole, <laughs> jestem w klasie informatycznej.
Ja też, ej.
O, siema.
Są to jakieś siatki może?
<laughs>
Bo potrzebujemy właśnie dużo siatek.
A czekaj, tu... Halo?
Windows! Ej, to jest ta tablica interaktywna taka.
No, bardzo fajna.
Smartboard.
Bardzo, bardzo ładnie wygląda.
Dobra, goni?
Nie, nie widziałem go. O, tu jest ten, taki ogródek.
Oj. Aha, tak.
Tutaj można sobie pochillować, wiesz, pracę domową odrobić.
No, albo spisać od kogoś. <laughs>
<laughs> Najczęściej spisać chyba.
No, czekaj, idę do kuchni, okej. Taka malutka ta stołówka.
Mhm. Malutka kuchnia, bardzo malutka.
No.
W ogóle dla widzów przypomnienie, jutro wychodzi oryginalny chapter drugi do Rainbow Friendsów. Po półtorej roku chyba zrobili.
<laughs>
Więc myślę, że będzie grubo, będzie milion teorii spiskowych, milion po prostu rzeczy do odkrycia, sekrety, wszystko będzie. Wszystko będzie. Pyk.
Także, no, trzeba...
No, wyczekujcie, wyczekujcie. Na pewno odcinek się pojawi na głównym kanale, a nie na tym, co teraz, drugim.
Wyczekujcie.
To będzie to ważna seria, ważna.
Więc jeżeli go nie subskrybujecie, no to nie wiem co jeszcze.
To zasubskrybujcie.
No to po prostu. A ile trwał pierwszy chapter Rainbow Friends?
<laughs> Dokładnie. Ojej, wiesz co, za pierwszym razem jak go przechodziłem, to 40 minut jakoś, ale później w 25 minut da się go przejść.
Okej, czyli to by... Dobra, to był dłuższy. Okej.
Dobra, jeden item nam został gdzieś tam.
A jest, widzę nawet tą siatkę.
Jesteśmy w bibliotece.
Tak.
<laughs> Jaki labirynt.
<laughs> Fajna ta biblioteka, taka, że możesz się zgubić tutaj, zostać na noc.
No. Okej. Pyk.
Halo.
Nie tutaj. Następna klasa. Uwaga, uwaga.
Oj, biegnie, biegnie, biegnie.
Mam!
Dobra, masz to.
Uff, udało się, przeżyliśmy.
O. Oho.
To jest jakieś tęczowe połączenie wszystkich. Złapmy go w siatkę.
<laughs> To jest bardzo dobry pomysł.
Pięknie.
Rainbow?
Rainbow.
O! A możemy...
Ładuje się. Co jest grane?
Co to? To jest jakiś Kamehameha?
Laser! <laughs> Nie wiem.
<laughs> Ej, czekaj, my mamy go bić tym?
Ej, to jest tak, że jak połączysz wszystkie Au!
O! Ej, on się teleportuje.
Złapałem go. Tak, i są dźwięki z Dragon Ball, jak się teleportuje.
<laughs>
Aha. Dobra, net, łapiemy, łapiemy.
No, jest! Dobra, my siatką go bijemy.
Bijemy go. Siatką go bijemy, dawaj.
Cycy, szybki dojazd.
<laughs> Co jest?
Oj!
Oho, ładuje się.
Stańmy za nim po prostu.
Mhm. Tak, im bliżej jego, tym lepiej omijać.
Okej. No.
A i nie można go bić, kiedy się ładuje.
No, oj.
To jest jak pryzmat, po prostu jak wszystkie kolory połączysz, to jest właśnie taki laser. Tak mi się wydaje.
Dobra, o, teleport.
O! Co jest?
To jest?
Odsuń się, odsuń się. Au!
Wow!
Ała, ała!
<laughs> Ale zdaszował.
<laughs> No, co to było? Dobra, teleporty.
Dobra.
Dalej nie możemy mu nic zrobić.
No, widać, że...
Oho, oho.
Teraz, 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 bo ma HP na zielono.
Mhm, dobra. Pyk, pyk.
Wal go <laughs> siatką. Największe obrażenia właśnie.
Bijemy go, dobrze. Dobrze.
O!
O, znowu aktywuje się.
Uwaga, będzie szarża w moją stronę.
No. Ja w ogóle nie biję jakoś mocno na szczęście.
Dobra, nice.
A już się bałem, że może być kiepsko.
Tak, no, że...
Chodź tu.
Ty! Wzleciał do góry.
Gdzie jest?
Uuu.
Aha, jakieś kolce zrobił.
Tak.
Co jest grane?
Ile on ma ataków dziwnych.
No, wiesz jaki jest szybki? Niczym Goku.
No.
<laughs>
<laughs> Jakieś... O, dobra, teraz koniec.
Teraz, teraz, atak, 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 atak.
I...
Mamy go! Nie, jeszcze nie.
Jest! O!
O!
Czekaj, co on robi? Halo. A poleciał w górę znowu, ale...
Naprawdę? Mamy go! Jednak, udało się.
Dobra.
Mamy go!
To został pokonany. To Red został, no właśnie.
Tak. Myślisz, że możesz mnie pokonać? Zobaczmy, jak polubisz pomarańczowego. Czy polubisz pomarańczowego?
Albo pomarańcze. <laughs> No.
Orange będzie po prostu.
Nie ma tęczowego.
Co jest? Nie ma, poszedł, uciekł.
I Red też uciekł. <laughs> Haha, trollował nas.
Co jest?
Okej. Nie możemy go złapać, to nic nie da. Spróbujmy uciec.
Okej.
Świetny pomysł, po prostu ucieknijmy. Nie możemy uciec bez naszych plecaków.
15 plecaków. Obstawiam, że będzie...
15 plecaków.
Całej klasy będziemy... To 15!
15, trafiłeś! <laughs> Dobra, zbieramy, zbieramy.
Całej klasy musimy plecaki pozbierać. No dobra.
Tak, wiesz co, wydaje mi się, że to jest właśnie zaprojektowane na dużą liczbę graczy. I dlatego.
No tak, i to by rzeczywiście miało sens, nie? Wtedy.
No, każdy po jednym plecaku by potrzebował, a jak gramy w dwójkę, to potrzebujemy 15.
<laughs> To musimy po prostu całej klasy pozbierać.
No.
Nie mam problemu. Czekaj.
Dobra, mam plecak numer 1.
Ej, to w takim razie nikt nas teraz nie będzie gonił?
Nie, mnie już ktoś... A!
Okej, a dwóch kto?
Dwóch jest! Tak, tak, tak. Jest tęczowy blue i tęczowy orange. Oj, oj, oj.
What?
Tak, tak, tak. Ja uciekam, ja uciekam.
Dobra. Uciekaj, uciekaj.
Pyk.
Oj.
Więcej plecaków. O, jest kolejny.
Dobra, też mam.
Patrz, i tak to się zgadza, wiesz, bo teraz... O, blisko, blisko. Każdy plecak jest w innym kolorze. No.
Dobra, to ma sens, a już widzisz, chciałem wyśmiać tutaj, że haha, my będziemy wszystkich plecaki, a to jednak pomyślane jest.
Dokładnie. <laughs> Nie, nie, nie. Przemyślane wszystko. Oj.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Ja uciekam, biegnę gdziekolwiek.
No, dobra, to ja sobie pozbieram plecaki.
Pyk. Zbieraj, zbieraj. Przy okazji też zbieram, ale wiesz, jakby...
O, siema.
Siema. Uważaj, bo oni tu się kręcą gdzieś.
Właśnie boję się, że otworzę drzwi, wiesz, wpadnę na niego.
Mhm. Może tak być.
Oho.
Plecak. Po jaki wielki ten jest, co jest?
No. <laughs> Gigantyczne plecaki.
Ogromny plecak.
Dobra, tutaj nie ma.
Jeszcze cztery, jeszcze cztery. A!
Oj!
Papa! No i właśnie powiedziałeś, wpadłem na niego.
Właśnie o tym...
Wpadłem na niego.
No, bo to jest najgorsza rzecz.
No. Revive jest. Revive everyone.
Za ile Robux?
Ile? Wow!
Dobra,
19 Robux kupuję.
<laughs> kupuj.
Jest! Żyję.
Wiesz co? Stoi obok mnie. Ja jestem w szafce.
Okej. Tak, tak, jak już coś w szafce chwilę, to on se pójdzie. A!
Dobra.
No come on, come on.
<laughs>
Otwieram drzwi, a on tam sobie stoi. Po prostu.
Nie?
Biegnę znowu.
Dobra, biegnij, biegnij. I pewnie po raz trzeci się wywalisz.
Czy... Nie. O, nie tym razem. Nie tym razem, kolego.
Dobra, ja jestem w bibliotece i wydaje mi się, że tu będzie jakiś plecak.
Mhm. Ja jestem na sali gimnastycznej. Idzie.
Okej. Jeden plecak?
Goni.
Halo? Jeden plecak? U.
Musisz. O, o! Kłopoty. Uciekaj, Flothar. Widzę cię tam, że tam jesteś.
A dobra, i to uciekam, papa.
Mhm. Lepiej w drugą stronę.
Tu jest dużo klas, bardzo.
Plecak? Tak, tak. W każdej klasie pewnie jest plecak.
Jest, widzę, dobra.
Ja nie mam, ja nie mam.
Mam i teraz.
Au, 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 au. Uciekaj, uciekaj. Podświetliły się. Dobra, dobra.
No, tak, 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 szybko, szybko, do ostatniego plecaka.
Okej, okej.
O!
Nie można.
Brawo.
Na skróty.
<laughs> No.
Na skróty, lecimy. Pyk, mam ostatni.
Nie ma. Dobra, nice.
Jest! Udało się. Nie możemy po prostu uciec. Koniec z uciekaniem. <laughs> Rozmyśliliśmy się, jednak nie będziemy uciekać. Musimy coś zrobić, zrobić jakąś broń. Że możemy go pokonać.
Uuu.
O, musimy zebrać ołówki i pokonać czerwonego. Let's go.
Serio? To jest jedyna broń. Nie wiem, nożyczki by wzięli <laughs> albo cokolwiek.
<laughs> Nie no, ołówki, wiesz, potężny damage.
No.
Czemu nie możecie ich złapać? Muszę to zrobić sam. Czy teraz Red się pojawi?
O.
Oj.
No, czy to będzie decydująca walka?
Dobra. Tak, to już jest ta godzina.
Wiesz co? Ja nie widzę, żeby się... O, jest, 10 ołówków.
10 ołówków, to niedużo.
Ej, te ołówki są Admiros większe od nas. Tak tylko chciałem ci powiedzieć.
No to widzisz, dlatego większy ołówek, większy damage.
No w sumie, dobra, to bardziej jak taka, nie wiem, włócznia wygląda.
No, więcej obrażeń. <laughs> Tak? No to jeszcze lepiej.
<laughs> Znaczy nie, no chodzi mi o wielkość, nie? Tego ołówka. Zobaczysz zresztą.
Aha, szukam w bibliotece właśnie jednego.
Są ogromne te ołówki.
Powinien być, powinien być. Tak mi się wydaje.
Dobra, już mam 3.
Gdzie ołówki? Let's go.
Tutaj może w sali informatycznej nie. Widocznie nikt tutaj nie pisze.
O, ktoś mnie goni. Ej, właśnie, ale wielki ołówek.
Aha. No. <laughs> Ogromny, nie?
Red! Co jest grane? On jest ubabrany w wszystkich kolorach.
Red goni?
Red? Nie, trójka goni. Trójka, trójka.
O, dobra.
No.
Oj, oj, oj.
I cyk do szafki.
Dobra, na stołówce jest jeden.
<laughs> Nie znajdą mnie tutaj. Okej.
Tutaj w kuchni! W kuchni ołówek.
A jest problem, bo się kręcą.
No, trzeba...
<laughs> Dobra, wychodzę, wychodzę.
A rzeczywiście widzę Reda. I <laughs> Red wszystkie kolory ma.
No.
Tak jakby się oblał farbą trochę.
Tak. No, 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 no.
Dobra, szybko, szybko, szybko.
Pyk, ołówek zebrany.
O!
Nice. Sprawdzam klasy, nie wiem, czy sprawdzać jeszcze dwa.
8, już świecą się, świecą się ołówki.
Świecą się, dobra, dobra.
Ale stworzymy <laughs> najpotężniejszą broń.
Let's go. Speedrun. <laughs> Stworzymy wyrzutnię ołówków.
Tak.
<laughs> Jestem ciekaw, czy w ogóle go pokonamy, czy może stwierdzimy: o nie, ołówki nie są wystarczające. Musimy zrobić coś innego.
<laughs> Musimy temperówkę jeszcze mieć. O!
Walka.
No, jest.
A zaatakujmy go ołówkami. <laughs> Atakować? Dobra.
Let's go, dobra.
Chodź, Red.
Nie, nie, nie.
O! Oj!
Chyba to...
Znowu laserek.
No. Okej, znowu ten sam laser ma. No dobra, rozumiem.
Tak jest.
Mam nadzieję, że będziesz miał jakieś, wiesz, unikatowe umiejętności.
Niu.
Oj.
Może ma, może będzie.
O.
Nie, to samo. On działa na tej samej zasadzie co Blue.
<laughs> No tak.
Tak samo jest potężny.
Dobra.
Dobra, bijmy go. Szybko, szybko. Może zbijemy go na dwa razy.
Uuu, połowę HP? Właśnie.
Tak, damy radę. Patrz, patrz, patrz.
No dobra, ponad połowę HP mu zabraliśmy.
O! No, no, no. Jak szybciej do niego podbiegnie. W ogóle zobacz, jest to jakaś nauczycielka albo kierowca w autobusie.
Nadal?
Tak.
A nadal. I ona, wiesz, ona ma wyrąbane, nie ma płacone za to, żeby tam...
Ona czeka na nas. <laughs> Możliwe, możliwe.
<laughs> żeby walczyć. Oho.
Teleporty, o, szarża.
No.
A, nie tym razem.
Nice. Szybko, szybko do niego, do niego, do niego. O.
Nie, on teraz teleporty robi. Tu, tu będzie, tu będzie.
Nie.
Nie, jednak to.
No, jest.
Dobra. Bije, bije, bije.
I szybko uda się, uda się, uda, uda, uda się.
Spamuj, spamuj, spamuj. Uda się, uda się, uda się. Patrz, patrz. I jest.
I jest.
A on jeszcze jakiś ataczek robi?
Aha.
Tak, tak, ten swój z góry.
No nie, <laughs> po prostu się wywalił.
I koniec. <laughs> Stop, przestańcie. No.
No.
Poddaj się. Przepraszam, już nie będę zły, przysięgam. <laughs> Musimy to przemyśleć. <laughs> Ojej, co jest grane? Spare defeat. Flothar, mamy kłopoty. Oszczędź czy pokonaj?
Ja wiem na co zagłosuję.
Ja nie wiem. No to powiedz.
Jakby ja defeat od razu. Nawet się nie zastanawiam.
A jak dam spare, to będziemy mieli losowo.
No to będzie jak chcesz. Ja chcę go pokonać, po prostu.
O, a co jeśli on jest dobry?
Nie, nie jest dobry.
Jest taka teoria na tym.
Oszuka nas Admiros i będzie znowu nam przeszkadzał.
No dobra, dobra, niech będzie defeat, niech będzie defeat.
No. Koniec.
Koniec.
Teraz zobacz, został pokonany, to od razu ojejku, ja nie chciałem, będę dobry.
No tak, w sumie.
No. Nie ma czegoś takiego.
You choose defeat red. I?
I?
Czuję się źle z powodu Reda. Przepraszam, Red.
Ja go nie przepraszam.
Ale to bad ending, bad ending, jak nic. Przepraszam, Red, i co? Coś się wydarzy.
O właśnie, nie, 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 czemu ich kolory się zmieniały? Nie wiem, czy masz ten dialog.
Nie mam, nie mam.
I czemu się teraz zaczęły glitchować te kolory? Gdzie są wszyscy?
O. To ja nie mam tego, co ja?
Okej.
I'm sorry, sorry, Red.
Więc ja jak się w sumie tutaj dostałem? Nie pamiętam wychodzenia jakby na zewnątrz. Że do tego chyba po prostu, do tego miejsca, w którym byliśmy.
Mhm.
Czyli pewnie okaże się... A.
Koniec?
Nie, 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 to wszystko jest sen, Admiros.
A, czyli to wszystko był sen.
My się w łóżku obudziliśmy, tak. To nie może być prawda.
Wow.
Muszę wrócić do tego, do spania. Czyli ty nie masz tego?
Nie, nie, ja stoję sobie, I'm sorry, Red. Mi się zgliczowało.
O nie, obok nas, powiem ci tak, obok naszego łóżka stoi Red.
Aha, czyli pokonaliśmy go, ale on dalej żyje.
Tak, i przetrwaliśmy chapter trzeci. Taką mam informację.
No i pięknie, udało się.